Cześć! W ciągu ostatniej dekady kuchenki mikrofalowe stały się bardzo powszechnym sprzętem kuchennym, który często zwyczajnie ułatwia życie. Ze względu jednak na swój nieoczywisty sposób działania narosło wokół nich sporo twierdzeń, przekonań, które niekoniecznie znajdują odzwierciedlenie w faktach. Jak jest z nimi naprawdę? Zapraszam do materiału. Kuchenki mikrofalowe wykorzystują promieniowanie elektromagnetyczne o określonej częstotliwości, podobnie jak fale radiowe, światło widzialne czy podczerwień. I mikrofale powodują wibracje cząsteczek wody w żywności, wytwarzając ciepło. Chociaż powstaje ono bezpośrednio w żywności, to nie od środka, ale od zewnątrz, to znaczy zewnętrzne warstwy się ogrzewają i przewodzą ciepło do wewnątrz, do środka. Jeżeli chodzi o wpływ takiego podgrzewania na żywność, to trzeba podkreślić, że mikrofale emitują promieniowanie niejonizujące o częstotliwości zdecydowanie, naprawdę zdecydowanie mniejszej od światła widzialnego, a co dopiero do promieniowania jonizującego. Podobnie jest z energią fotonów mikrofalowych. Jest ona bardzo, bardzo mała. Zresztą konstrukcja mikrofalówki nie pozwala, by promieniowanie wyszło poza nią, a nawet jeżeli, to tak bardzo małe dawki promieniowania nawet nie mają potencjału szkodliwego dla zdrowia człowieka. Także jedzenie podgrzewane w mikrofali nie jest napromieniowane, radioaktywne, rakotwórcze, toksyczne. Nie ma się czego obawiać. A co z zawartością składników odżywczych? Otóż podgrzewanie jedzenia w kuchence mikrofalowej wiąże się z podobnymi zmianami w żywności, tak jak w przypadku każdej innej obróbki termicznej. Spotkałem się kiedyś z takim przekonaniem, takim twierdzeniem, argumentem, że podgrzewanie jedzenia w mikrofalówce doprowadza do, uwaga, to brzmi strasznie, zmiany struktury białek. Nie wiem, dlaczego ktoś to użył akurat w przypadku podgrzewania w mikrofalówce, z tego względu, że dzieje się tak podczas każdej innej obróbki termicznej, czy to podczas gotowania, smażenia, czy pieczenia. No cóż, zresztą podobnie jest w przypadku strat witamin i składników mineralnych, a nawet lepiej z tego względu, że specyfika podgrzewania w mikrofalówce i czas trwania takiej obróbki jest mniejszy, to te straty mogą być też mniejsze niż w przypadku konwencjonalnych metod, ale przeważnie różnice są minimalne. Podsumowując, podgrzewanie jedzenia w kuchence mikrofalowej nie jest gorsze niż inne metody obróbki termicznej. Oczywiście nie poruszam w tym materiale kwestii walorów smakowych, to aspekt preferencji każdego z nas. Jedyne, na co jeszcze bym zwrócił uwagę pod koniec, to to, by nie podgrzewać w kuchence mikrofalowej jedzenia w plastikowych opakowaniach nieprzeznaczonych właśnie do podgrzewania w mikrofalówce. Wówczas to trochę nierozsądne, mogą przedostawać się do jedzenia szkodliwe związki, na to bym uważał. To już tyle ode mnie. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy Ty na co dzień korzystasz z kuchenki mikrofalowej. Jeżeli materiał się podobał, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a ja się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!